Cześć! Twój komputer z Windowsem 10 wyraźnie spowolnił, próbowałeś już absolutnie wszystkiego, nic nie pomaga, został Ci tylko i wyłącznie reset systemu. Możesz to zrobić tak naprawdę na dwa sposoby. Pobieranie z chmury albo lokalna ponowna instalacja. Który z tych sposobów jest lepszy? Czym one się tak naprawdę różnią? Jeśli chcesz się dowiedzieć, to koniecznie musisz obejrzeć właśnie ten odcinek. Zapraszam! Pobieranie z chmury lub ponowna lokalna instalacja. Te opcje działają troszkę inaczej, a każda ma swoje wady i zalety. Resetowanie komputera do stanu początkowego czasem bardzo się przydaje. Trzeba jednak poznać możliwości tej funkcji i wybrać te, które będą najlepsze dla nas i naszego komputera. Możesz także zachować swoje osobiste pliki lub je usunąć, a nawet i wyczyścić cały dysk. Cokolwiek nie zrobisz, system Windows zastąpi Twoje pliki systemowe nowymi. Następnie będziesz oczywiście musiał skonfigurować od nowa cały system i zainstalować swoje ulubione gry czy programy od początku. Aby to zrobić w systemie Windows 10, musimy przejść do ustawień, dalej klikamy aktualizacja i zabezpieczenia, następnie odzyskiwanie. Wybieramy rozpocznij. Mamy do wyboru zachowaj moje pliki lub usuń wszystko. Jeśli wybierzemy zachowaj moje pliki, to usunięte będą zainstalowane aplikacje i sterowniki. Zmiany wprowadzone w ustawieniach. Opcja usuń wszystko natomiast usuwa wszystko, co w opcji zachowaj moje pliki, a także usuwa wszelkie aplikacje zainstalowane przez producenta komputera, jeśli komputer został dostarczony systemem Windows 10. Aplikacje od producenta komputera zostaną ponownie zainstalowane. Także spowoduje to usunięcie plików i wyczyszczenie dysku. Jest to dobra opcja, gdy planujesz oddać lub sprzedać swój komputer albo przekazać go do recyklingu. Ok, teraz dochodzimy do wyboru między pobieraniem z chmury nowych plików instalacyjnych lub lokalnej ponownej instalacji. Po wybraniu opcji pobieranie w chmurze, system Windows pobierze świeże pliki systemowe z serwerów firmy Microsoft i użyje ich do ponownej instalacji systemu Windows na komputerze. Rozmiar tego pliku może przekraczać 4 GB. Jeśli masz więc limity danych lub korzystasz z wolnego połączenia, będzie to stanowić problem i możesz zamiast tego użyć właśnie opcji lokalna ponowna instalacja. Jeśli wybierzesz opcję lokalna ponowna instalacja, system Windows użyje plików systemowych znajdujących się już na Twoim komputerze, aby ponownie zainstalować system Windows. Zajmuje to trochę dłużej, ponieważ Windows musi przejrzeć pliki, znaleźć oryginalne i ponownie złożyć je tak naprawdę w nowy system. Z tego powodu ponowna instalacja lokalna może być wolniejsza niż pobieranie z chmury. Jeśli więc masz szybkie połączenie internetowe, warto użyć pobierania z chmury.
Aaron Lower z Microsoft wyjaśnia: lokalna ponowna instalacja może się nie zakończyć, jeśli pliki systemowe Windows na komputerze są uszkodzone. Jeśli chcesz zresetować system Windows z powodu problemów z systemem, pobieranie w chmurze może być bardziej niezawodne dla Ciebie. A z którego sposobu na instalację nowego systemu Wy najczęściej korzystacie i dlaczego? Koniecznie dajcie znać w komentarzach pod filmem. Jeśli jeszcze nie subujecie naszego kanału, to to jest dobry moment, aby to zrobić. Klikajcie też dzwonek, aby nie przegapić naszych nowych filmów. Dziś już Wam dziękuję za oglądanie, no i pozdrawiam.